Drogie siostry, drodzy bracia, zanim przystąpimy do wieczerzy, chciałbym, abyśmy przez chwilę przyjrzeli się, co Boże Słowo mówi na temat krwi Jezusa. Co krew Jezusa czyni dzisiaj dla nas? Kiedy Jezus był w ogrodzie Getsemane, modlił się w śmiertelnej udręce i pot jego jak krople krwi spływały na ziemię. Potem, gdy został zabrany przed najwyższego kapłana, znęcano się nad nim, bito w twarz, na której wystąpiła krew. Kiedy targano go za brodę i włosy, wtedy również pojawiła się krew. Następnie został wydany przez Poncjusza Piłata na ubiczowanie. Rzymski bicz składał się z wielu rzemieni zakończonymi kawałkami kości i metalu. Uderzenie takim biczem powodowało dosłownie wyrywanie ciała. Ponieważ utrzymywał, że jest królem, naśmiewając się z niego, włożono cierniową koronę na jego głowę, a później wbijano ją w czaszkę. Krew spływała po całej głowie i mieszała się z włosami. Prorok Izajasz mówił, że tak zeszpecony, niepodobny do ludzkiego był jego wygląd. Potem przybito go do krzyża, bijąc gwoździe w jego ręce i w jego nogi, a w końcu, gdy umarł, żołnierz wbił miecz w jego bok w okolicy serca i trysnęła woda i krew. I list do Efezjan mówi nam, że w Nim, w Jezusie, mamy odkupienie przez krew Jego, odpuszczenie grzechów według bogactwa łaski Jego. W Jezusie mamy odkupienie przez Jego krew. Odkupienie to znaczy, że zostało się ponownie kupionym. Byliśmy w rękach diabła, a Jezus kupił nas z powrotem przez swoją krew. Apostoł Piotr w swoim pierwszym liście pisze właśnie o tym, mówiąc: wiedząc, że nie rzeczami znikomymi, srebrem albo złotem zostaliście wykupieni z marnego postępowania waszego przez ojców wam przekazanego, lecz drogą krwią Chrystusa, jako baranka niewinnego i nieskalanego.
I tutaj użyte jest słowo baranek i to słowo baranek przenosi nas do Paschy. Przenosi nas do Egiptu. Pascha w Egipcie była tylko takim proroczym obrazem, była tylko zapowiedzią tego, co zostało wypełnione przez Jezusa na krzyżu Golgoty. Apostoł Paweł pisał o tym w liście do Koryntian, że na naszą Wielkanoc został ofiarowany Chrystus. Baranek paschalny, Jezus, był bez winy, był bez skazy, był bez grzechu, a my zostaliśmy odkupieni Jego krwią. Ci bracia i siostry, ja nie mam żadnych wątpliwości co do tego, gdzie byłem, gdy spotkał mnie Jezus. Gdy Jezus okazał mi łaskę. Byłem w rękach szatana. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Ale dzisiaj już tam nie jestem. Dlatego, że zostałem odkupiony krwią Jezusa. I wierzę, że każdy z nas może dzisiaj to powiedzieć. Może dzisiaj to ogłosić. Zostaliśmy odkupieni krwią Jezusa Chrystusa. Amen. List do Rzymian mówi nam z kolei: tym bardziej więc teraz, usprawiedliwieni krwią Jezusa, będziemy przez Niego zachowani od gniewu. Zostaliśmy usprawiedliwieni krwią Jezusa. Zostaliśmy usprawiedliwieni przez Jego krew, dzięki Jego przelanej krwi. Usprawiedliwienie jest to termin prawniczy. To tak jakbyśmy byli na rozprawie sądowej oskarżeni o najgorsze przestępstwo. Grozi nam wyrok śmierci. Boże Słowo mówi, że zapłatą za grzech jest śmierć. Takie jest Boże prawo. Zapłatą za grzech jest śmierć. A więc idzie o nasze życie. A więc chodzi o nasze życie. I zostaje wydany werdykt. Niewinny. To jest usprawiedliwienie. Zostaliśmy uniewinnieni, zostaliśmy usprawiedliwieni przez krew Jezusa dzięki Jego przelanej krwi. Ale to oznacza jeszcze coś więcej. Uczyniono nas sprawiedliwością Bożą w Jezusie Chrystusie. Uczyniono sprawiedliwymi sprawiedliwością Jezusa Chrystusa.
To jest coś niewyobrażalnie wielkiego. Jesteśmy usprawiedliwieni sprawiedliwością Jezusa Chrystusa. Jest taki piękny fragment mówiący na ten temat w Księdze Izajasza w 61 rozdziale. Niektórzy bibliści mówią o proroku Izajaszu, że to jest piąty ewangelista, dlatego że on tak wiele pisał, tak wiele miał objawień na temat przyjścia Mesjasza, przyjścia Jezusa. I to właśnie Izajasz napisał ten piękny fragment, kiedy otrzymał objawienie o nadejściu Mesjasza, o przyjściu Wybawiciela, Jezusa. Kiedy miał objawienie na temat Jego dzieła, które dokona, to wtedy napisał takie słowa, piękne słowa. Bardzo się będę radował z Pana. Weselić się będzie moja dusza z mojego Boga, gdyż oblógł mnie w szaty zbawienia i przyodział mnie płaszczem sprawiedliwości. Alleluja, alleluja. Dzięki przelanej krwi jesteśmy całkowicie okryci sprawiedliwością Jezusa Chrystusa. Jest takie słowo zapisane w Księdze Kapłańskiej, w trzeciej Księdze Mojżeszowej, kiedy Bóg powiedział do swojego ludu coś takiego. W 17 rozdziale, 11 wierszu jest powiedziane: gdyż życie ciała jest we krwi, a ja dałem wam ją do użytku na ołtarzu, abyście dokonywali nią przebłagania za dusze wasze, gdyż to krew dokonuje przebłagania za życie. Kiedy spojrzymy do Starego Przymierza, to pamiętamy, że arcykapłan raz w roku wchodził do przybytku, wchodził do tego miejsca Bożej obecności z krwią owiec i kozłów, aby dokonać przebłagania za grzechy ludu. Ale Boże Słowo mówi nam, że ta ofiara nie była w stanie uwolnić człowieka z niewoli grzechu. Natomiast w Nowym Przymierzu list do Hebrajczyków mówi nam, że Chrystus, który się zjawił jako arcykapłan dóbr przyszłych, wszedł przez większy i doskonalszy przybytek, nie ręką zbudowany, to jest nie z tego stworzonego świata pochodzący, wszedł raz na zawsze do świątyni, nie z krwią kozłów i cielców, ale z własną krwią swoją, dokonawszy wiecznego odkupienia. Jezus w Nowym Przymierzu wszedł raz na zawsze do świątyni.
Wszedł tam z własną krwią, aby dokonać wiecznego odkupienia, aby dokonać wiecznego usprawiedliwienia, aby wyrwać człowieka z niewoli grzechu i śmierci. I Bóg mówi, gdyż życie ciała jest we krwi. To krew dokonuje przebłagania za grzechy. To krew dokonuje zadośćuczynienia za duszę człowieka. Tak więc życie Jezusa jest w Jego krwi. Życie Jezusa jest w Jego krwi. Własne życie Boga, życie Stwórcy jest w krwi Jezusa, dlatego że Jezus powiedział, ja i Ojciec jedno jesteśmy. Życie Jezusa jest w Jego krwi. Myślę, że nasze ludzkie umysły nie są w stanie do końca ocenić ogromu tego przesłania. Jak ogromne to jest przesłanie. Życie Jezusa jest w Jego krwi, a my spożywamy ciało i krew Jezusa przez wiarę. My spożywamy Jego ciało i Jego krew przez wiarę. Czy możemy pojąć, czym jest krew Jezusa? Ja myślę, że wielu chrześcijan traktuje wieczerzę jako tylko jakiś religijny obrządek. Nie zdaje sobie do końca sprawy, w czym uczestniczy. Jest więcej mocy w jednej kropli krwi Jezusa niż w całym królestwie szatana. A my posiadamy we krwi Jezusa niezmierzone, niezmierzone życie samego Boga. Kiedy przyjmujemy Jego krew, kiedy przyjmujemy Jego ciało, przyjmujemy życie samego Boga. Życie, które zawsze istniało, zanim cokolwiek powstało. Gdzie Pan Jezus głosił przesłanie, po którym wielu uczniów Jego zawróciło i już z Nim nie chodziło. Mówili, że twarda to mowa, któż ją może słuchać? I od tego momentu wielu Jego uczniów zawróciło i już z Nim nie chodziło. Dlatego, że nie byli w stanie przyjąć tego przesłania, że życie samego Boga jest we krwi Jezusa.
I Pan Jezus mówił o tym w Ewangelii Jana w 6 rozdziale. Znacie, myślę, doskonale ten fragment. Na to rzekł im Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego i pili krwi Jego, nie będziecie mieli żywota w sobie. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, ten ma żywot wieczny, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Albowiem ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, we mnie mieszka, a ja w nim. Jak mnie posłał Ojciec, który żyje, a ja przez Ojca żyję, tak i ten, kto mnie spożywa, żyć będzie przeze mnie. Taki jest chleb, który z nieba zstąpił, nie taki, jak jedli ojcowie i poumierali. Kto spożywa ten chleb, żyć będzie na wieki. Alleluja. Alleluja. Kiedy przyjmujemy wieczerzę pańską, spożywamy Jego ciało i pijemy Jego krew i czynimy to przez wiarę. I tym samym przyjmujemy wieczne, niezmierzone życie samego Boga. Alleluja. Tym samym przyjmujemy wieczne, niezmierzone życie samego Stwórcy. Jakiż to ogromny przywilej, że dzięki Bożej łasce zostaliśmy nowymi stworzeniami w Jezusie Chrystusie. I mamy ten przywilej uczestniczenia w społeczności ciała i krwi Syna Bożego. Alleluja.